trzydzieści pięć złotych od osoby. Tyle od pierwszego stycznia płacić będą jeleniogórzanie za wywóz śmieci. To osiem złotych więcej niż dotychczas. To jednak propozycja dzisiejsza. Jeszcze tydzień temu cena za wywóz odpadów miała być uzależniona od ilości zużytej wody.
To nie jest proste, że to, ten dokument powstawał wiele miesięcy i faktycznie pracownicy Wydziału Gospodarki Komunalnej przygotowali szereg analiz, studiów, zastanawiając się, jaką zasadę przyjąć faktycznie w bardziej uczciwym weryfikowaniu odbiorców odpadów i naliczaniu opłat. I okazało się, że jak najlepszym miernikiem jest woda.
Mieszkańcy realnie mają wpływ w większym lub mniejszym czasookresie na kształtowanie swojej opłaty, co w dzisiejszych czasach ma ogromne znaczenie.
W Jeleniej Górze około piętnastu tysięcy osób nie płaci za śmieci, mówi radna Anna Korneć-Bartkiewicz.
Plusem tego systemu jest to, że jest on szczelny, ponieważ będzie naprawdę, tak, tak naprawdę będziemy wiedzieli, ile osób te śmieci produkuje, tak? Bo jeżeli deklaracja jest złożona na jedną osobę, a mieszkają cztery, no to te trzy produkują śmieci, więc jest to fair wobec osób, które złożyły rzetelnie deklaracje i segregowały śmieci.
Jednak dodaje, że opłaty mogłyby być niższe i wskazuje rozwiązanie.
W Lubawce za tonę zmieszanych to jest sto czterdzieści złotych. Taki jest koszt odbioru. Jelenia Góra płaci ponad pięćset złotych. Więc wiemy, skąd są te koszty. Jelenia Góra wybrała najdroższego odbiorcę śmieci.
Prezydent na dzisiejszej konferencji podkreślał, że pomysł ten przygotowany został na prędce i jest nieczytelny.
Ta propozycja przejścia na wodę jest zbyt skomplikowana, żebyśmy teraz ją wprowadzali, biorąc pod uwagę jeszcze jedną sytuację, że mieszkańcy nie byli do tego przygotowani. I mamy dużo takich sygnałów, dużo takich protestów, że na przykład, bo nie będzie nam wolno włączyć podliczniki, wyłączyć z użycia. Czyli ci, którzy dzisiaj podlewali sobie ogrody, byliby niestety z tego tytułu zbyt mocno obciążeni. Dlatego też przeliczamy jeszcze raz i po, dzisiaj po konsultacjach przede wszystkim z, z głównymi odbiorcami wody, przede wszystkim z tymi, z konsultacjami też z mieszkańcami, doszliśmy do wniosku, że jednak najprostsza i najbardziej bezpieczna dla mieszkańców to będzie opłata za osobę.
Zachodzi więc pytanie, czy konsultacji z mieszkańcami nie można było przeprowadzić wcześniej, tak by uniknąć zamieszania.
Były cały czas konsultacje, tylko były konsultacje przede wszystkim z zarządcami, były konsultacje ze spółdzielniami, czyli nie, mniej było konsultacji bezpośrednio z mieszkańcami. Dzisiaj mieszkańcy zgłosili mi, na, mi takie problemy i w tym momencie zrozumiałem, że to nie jest takie proste, jakby nam się wcześniej wydawało.
Ostateczna decyzja co do kwoty za wywóz śmieci zapadnie ósmego grudnia na korespondencyjnej sesji Rady Miasta. Pytanie tylko, czy deklarowana stawka za wywóz śmieci się nie zmieni.